O, widzicie? Teraz się zatrzymał. Ale za chwilę będzie znowu wiało. O, wieje. Wiatraczek sobie. Wiatr jest, deszcz jest, ulewa jest. Uff. Tak, tak. Kapie. No, nawet widać, że kapie. Może spokojnie. Na pewno jakoś się to da przeżyć ten dzień. Przy piwku, przy dobrym filmie. Dzisiaj się trochę cieplej ubrałem. I tak to już jest. Tak to już jest. Że człowiek im starszy, tym więcej dolegliwości ma. A zębów jak się nie chce myć, to tak się nie chce myć. A później są kłopoty. No. Trochę, trochę fotek porobię. Już porobiłem. Znaczy się też. A mam nadzieję, że komuś się spodoba. Albo nie. Obejście. Domek jak domek. Na sprzedaż jest. O Boże. Mam nadzieję, że w poniedziałek będzie yy, co do roboty, bo było roboty w bród, ale o Boże. Szkoda słów. Barowa pogoda, chłopaki, dziewuchy. Barowa pogoda.
Wcale bym się nie zdziwił, jakby do tych materacy nala nalała się woda na tym dachu. Do tej atrapy materacy. Ciekawe, jaki tam basen będzie potem. <laughs> Trzymajcie się zdrowo, pa.